Zostaw subskrypcję oraz łapkę w górę, jeżeli nie chcesz, żeby minął Ci kolejny filmik z tej serii. Odcinek zaczyna się od dnia szóstego. Na początku ściąłem kilka drzew, zrobiłem kilka narzędzi, a po chwili zacząłem rozkopywać miejsca na farmę. Następnie podwyższyłem sufit i zrobiłem miejsce na uprawę. Potem położyłem ziemię i wchodząc na powierzchnię spotkałem creepera w mojej bazie. I tak się skończył dzień szósty. Dzień siódmy zaczął się od zbierania nasion i zabijania potworów. Następnie zszedłem do farmy i okazało się, że zespawnowały się tam potwory. Dlatego częściowo oświetliłem farmę i zacząłem orać ziemię. Następnie zasiałem nasiona i zrobiłem system nawadniania. Oraz oświetliłem farmę. Potem zebrałem ostatnie nasiona i je zasiałem. Następnie zrobiłem kolejny system nawadniania oraz przygotowałem materiały do wykończenia farmy. I tak skończył się dzień siódmy. Dzień ósmy zacząłem od zrobienia materiałów i wykończenia. W międzyczasie znalazłem kawałek dżungli i pustynię. Następnie wykończyłem farmę i zacząłem robić sufit. Tak się skończył dzień ósmy. Dzień dziewiąty zacząłem od robienia sufitu i wejścia. Tak się prezentuje nowe wejście. Następnie dokończyłem sufit i kopałem kopalnię, w której znalazłem trochę żelaza. Potem wyszedłem z kopalni i tak się skończył dzień dziewiąty, czyli ostatni dzień w tym odcinku. Zostaw subskrypcję oraz łapkę w górę, jeżeli nie chcesz, żeby nie minął Ci kolejny filmik z tej serii.